Proszę Państwa, budżet jak co roku jest tym dokumentem szczególnym. On oczywiście ma swoją wagę, jest wyjątkowy, jest taki, że ta dyskusja może i często bywa szczególnie mocna. Prezydent przedstawia, uzasadnia, krytycy krytykują, oby merytorycznie, dziennikarze opisują. Niektórzy, proszę Państwa, w naszej rzeczywistości to skrytykowali budżet, zanim on powstał, bo i takie wzmianki już przewidujące to jak proroctwo brzmi w niektórych mediach pisanych, prawda, że oto już z góry wiadomo, że budżet będzie słaby. Ale to, to kolorystyka. Oczywiście my, drodzy Państwo, tego wszystkiego, tej krytyki czy tej dyskusji doświadczamy na co dzień. Myślę, że podkreślam, jest to jakiś koloryt uchwały budżetowej, nie ma co się ani obrażać, ani dziwić. Czasem może to zdziwienie to i zostaje, ale czasem warto tylko z dobrym dystansem i z troską patrzeć na to, co jest w budżecie. Proszę Państwa, pewnie będą i głosy, że budżet niezły. Tak czy inaczej dyskusja, sądzę, że i dzisiaj nas czeka, chociaż przy dyskusji o obligacjach niektóre tematy już podjęliśmy i mam nadzieję, że zostały one przedyskutowane, choć oczywiście jak trzeba będzie wracamy. Proszę Państwa, najważniejsza rzecz, która prócz zapisów szczegółowych, prócz porównania, czy więcej czegoś, czy mniej, czy za mało, czy za dużo, to sądzę jest to, co można by nazwać takim wymiarem podstawowym budżetu. Oto, proszę Państwa, my zajmujemy się projektem uchwały, który zapewnia normalne funkcjonowanie społeczności samorządowej. I oczywiście często ognisko czy ogień dyskusji koncentruje się na cyfrach, czy też na, na inwestycjach, na wielkości inwestycji, ale czego oczywiście nie odrzucam i uważam, że to też ważne, ale sądzę, że powinniśmy mimo wszystko zwrócić uwagę, podkreślam, na to, co się wydaje codzienne, czasem niedyskusyjne, czasem e, określane jako nic nadzwyczajnego, to znaczy na tym normalnym, często spokojnym funkcjonowaniu miasta. I do tego nie chodzi tylko o jakieś pojęcia abstrakcyjne, miasto, jakiś samorząd, jakieś inne rzeczy. Chodzi o setki, a pewnie i tysiące ludzi, którzy korzystają z tego, co zdecydujemy, o czym zdecydujemy, co uchwalimy i co będzie wyznaczeniem bardzo podstawowych zadań na następny rok. I o to, drodzy Państwo, zanim wejdziemy w jakieś spory i w dyskusję, i w krytykę, i w jakieś porównywania, o to bardzo proszę, żebyśmy sobie jakby nie dali zabrać satysfakcji z tego, że wspólnym wysiłkiem samorządowym, nawet różniąc się w szczegółach, uchwalamy czy przygotowujemy coś, co zapewni w miarę normalne funkcjonowanie wielu, wielu ludziom w naszym mieście.
Instytucjom, które tym ludziom służą, podmiotom różnym, które sprawiają, że można w Ostrołęce żyć. Oczywiście każdy by chciał żyć lepiej, swobodniej, bezpieczniej, bardziej dostatnio, ale to, co podstawowe przez, w obszarze działań samorządowych zapewniamy. A więc, proszę Państwa, chcę przypomnieć, że zapewniamy właściwe funkcjonowanie oświaty w ciepłych, często pięknych szkołach, nierzadko z boiskiem, nierzadko z salą gimnastyczną, nieźle wyposażonych, choć oczywiście do ideałów daleko. Chcę podkreślić, proszę Państwa, że tym budżetem zapewniamy w miarę normalne funkcjonowanie pomocy społecznej, a więc wspieramy ludzi z problemami często niezawinionymi, jak dzisiaj już pani przewodnicząca Sosnowska wspomniała, bo nie zawsze człowiek, a często nawet nie jest winien temu, że znalazł się w sytuacji dramatycznej. Dalej zapewniamy w miarę normalne funkcjonowanie ostrołęckiej kulturze, organizacjom czy podmiotom sportowym i często to wsparcie nasze jest wsparciem jedynym, bo trudno dzisiaj o sponsorów, a podmioty inne, choćby samorząd Mazowsza podjął decyzję, że w tym roku nie ma wsparcia dla organizacji pozarządowych i przecież nie o tym debata, ale jest to wielkie utrudnienie dla, dla wielu podmiotów. Dalej możemy mówić, że normalnie funkcjonują instytucje i spółki naszego miasta, że rozwija się także ze wsparciem miasta, choćby moim zdaniem pięknie rozwija się M Z K nasze. Wprawdzie nieczęsto możemy w przekazie medialnym usłyszeć, że to wspólne działanie firmy miejskiej i miasta sprawia, że tak rozkwitła ta firma, ale przecież my, samorządowcy, możemy mieć satysfakcję, że przy współpracy z panem prezesem i jego załogą faktycznie zmieniliśmy oblicze tej firmy, że dalej normalnie funkcjonuje T B S z wielką inwestycją przecież podjętą siłami w dużej części właśnie tej miejskiej firmy, że normalnie funkcjonuje O P W I K mimo trudnego spadku z poprzedniej, z poprzedniego wielkiego, wielkiego projektu, że normalnie funkcjonują inne miejskie podmioty. Dalej, proszę Państwa, bierzemy tym budżetem także zadanie normalnego funkcjonowania w obszarze czystości w mieście, zieleni miejskiej, czy wreszcie wiele innych spraw tej naszej samorządowej e, odpowiedzialności. Oczywiście o inwestycjach jeszcze za chwilkę, bo one budzą, podkreślam jeszcze raz, szczególną dyskusję, ale tych inwestycji też trzeba powiedzieć, że co nieco w budżecie mamy.
Teraz, proszę Państwa, kilka szczegółów. Po pierwsze, to już dzisiaj padło, dochody. Tutaj najważniejszy fakt, w moim przekonaniu godny podkreślenia, choć nie nowy u nas, to fakt niepodnoszenia podatków. To jest, proszę Państwa, rzecz wyjątkowa, naprawdę także w skali wielu samorządów. Od wielu, wielu lat w Ostrołęce dbamy o to, żeby nie obciążać dodatkowo naszych mieszkańców. Mówię i o przedsiębiorcach, i o innych osobach, które tutaj mieszkają. Jest to w moim przekonaniu fakt godny ciągłego podkreślania, choć pewnie dla wielu już powszedni i być może nie jest żadnym zaskoczeniem dla naszych mieszkańców, że nie podnosimy, że nie podnosimy podatków, ale w moim przekonaniu dobrze, że się ludzie do takich normalności przyzwyczaili. Źle by było, gdybyśmy zaskakiwali ich podnoszeniem podatków. Przypomnę, proszę Państwa, że przez wiele lat ta praktyka nam się sprawdzała, że niepodnoszenie podatków nie uszczuplało budżetu, a zwłaszcza w obszarze dochodów z podatku od transportu, od dużego transportu, to mieliśmy nawet raz po raz zwiększony wpływ do budżetu. Oczywiście sytuacja w polskim państwie sprawia, że w obszarze transportu są wiele trudności i ten rok, który kończymy, być może, chociaż jeszcze szczegółowych danych nie mam, no, z przyczyn obiektywnych, niezależnych od naszych przedsiębiorców, nie będzie tak dobry. Przypomnę, dochody, całość przekracza dwieście sześćdziesiąt cztery miliony. Staramy się w miarę realnie oceniać, nie zawyżamy jakoś dochodów, myśląc, że nagle się coś w nowym roku wydarzy, że odkryjemy jakąś żyłę złota, z, które, z, którego to, z której to żyły będziemy czerpać nagłe dochody do miasta. Staramy się realnie oceniać, licząc się z nieprostą sytuacją gospodarczą w Polsce i z tym, że no, nasi przedsiębiorcy czy nasze, róż, nasi różni podatnicy na tyle nie wpłacą do budżeta, do budżetu, przepraszam, nowych środków, żebyśmy tu nagle mogli przekroczyć trzysta milionów. Ale jednak podchodzimy z nadzieją, bo ludzie w naszym regionie przedsiębiorczy starają się normalnie żyć i co trzeba powiedzieć, proszę Państwa, wpływy podatkowe są regularne i jakichś zachwiań w roku, który mija, nie ma. Oczywiście warto i to podkreślić, że są poważne problemy. Na przykład udział w podatku dochodowym od osób prawnych, czyli od firm, jest niestety w ostatnim czasie znacznie mniejszy. Takich trudnych lat zdaje się jeszcze nie było i dlatego warto to wziąć pod uwagę i uwierzyć, że Założeń wielkich wzrostów po prostu nie przyjęliśmy. Wiemy, że udział w podatku dochodowym od osób prawnych nie jest w ostatnim czasie dobry. Co to znaczy? To znaczy po prostu, że firmy gorzej mają, mają niższe, niższe dochody. I to nawet te duże firmy. Oczywiście są sposoby na to, żeby tego udziału czy, czy tych dochodów nie pokazać i całości nie zostawić w mieście, ale to już jakby inna sprawa, to już regulacje prawne i to polityka państwa powinna czuwać nad tym, żeby za dużo do jakichś central, że tak powiem, firmy miejscowe nie, nie odprowadzały, ale to już jakby nie, nie, nie moja tutaj głowa i nie, moja, nie moje prawo do ocen. Tak czy inaczej, proszę Państwa, udział miasta w podatku dochodowym od osób prawnych należy zakładać, że nie będzie wielki. Następnie, proszę Państwa, przypomnę, o tym już mówiliśmy w, po tej, w tej części dochodowej, wspomagamy się obligacjami. Być może ostatni raz na czas najbliższy, bo jak wspominałem, te wskaźniki nowe, proponowane czy narzucone samorządom pewnie nie pozwolą na jakieś duże plany inwestycyjne w najbliższych latach, ale oczywiście powinniśmy razem z innymi samorządami bronić się przed tym kagańcem założonym przez Ministerstwo Finansów, zwłaszcza przez to samo ministerstwo, które jakby nie dba o finanse państwa, tylko ogranicza nagle działanie inwestycyjne choćby samorządom. Warto o tym pamiętać i trzeba powiedzieć, proszę Państwa, obiektywnie, że jest bardzo silne wspólne działanie samorządów polskich, niezależnie od barw politycznych czy jakichkolwiek, i walka wspólna o to, żeby finanse publiczne zmieniały się w Polsce z troską o samorządy, bo na, na ten czas zmieniają się ciągle, ale zmieniają się jakby ciągle ograniczając samorządność po prostu, bo jestem przekonany, że gdyby inne były sposoby gromadzenia dochodów samorządowych, to na miejscu ludzie potrafią lepiej wykorzystać pieniądze i wskazać na najbardziej potrzebne inwestycje, niż to zrobi jakakolwiek, że tak powiem, centrala. Największa, jak zawsze, po stronie, do, po stronie wydatkowej jest oświata i edukacyjna opieka wychowawcza. To jest, proszę Państwa, punkt zasadniczy, jak zawsze. Przypominam, mamy wsparcie subwencją oświatową mniej więcej w sześćdziesięciu procentach, to jest średnia krajowa, natomiast dużą część dokładamy ze środków własnych. I można by znów długo dyskutować, czy tak być powinno, czy nie. W moim przekonaniu, jeśli ktoś komuś zleca i prosi go, żeby zastąpił go w danych działaniach, choćby w państwowym szkolnictwie, to powinien zapewnić na to środki. No jest tak, że ta tendencja różnicy między subwencją oświatową a faktycznymi wydatkami na oświatę no, zwiększa się, mówię, mówię tu ciągle o średniej naszej ojczyzny, a nie o poszczególnych gminach, bo tutaj znacznie trudniejszy problem jest choćby Ostrołęki, czyli miasta na prawach powiatu, w porównaniu z gminą czy z samym powiatem ziemskim, ale to już jakby przekracza tylko sprawę naszego budżetu. Przeszło w sumie sto dwadzieścia milionów na oświatę i edukacyjną opiekę wychowawczą. Ta edukacyjna opieka wychowawcza, przy okazji przypomnę, proszę Państwa, to są sprawy oczywiście równie ważne, bo to są świetlice, internaty, specjalny ośrodek szkolno-wychowawczy, czy też pomoc dla uczniów w różnych formach. Mam nadzieję, że jeśli nawet łączę te dwa punkty, choć one w budżecie są nieco osobno, to zauważacie Państwo, że to jest ta sama odpowiedzialność. Następnie, proszę Państwa, punkt kolejny, jak Państwo na pewno zauważyliście, to pomoc społeczna, trzydzieści dziewięć milionów przeszło. Tutaj przypomnę, drodzy Państwo, że wiele instytucji, które właśnie z naszym wsparciem z kolei udzielają wsparcia mieszkańcom miasta z różnych przyczyn znajdującym się w trudnych życiowych sytuacjach. Z jednej strony mówimy, proszę Państwa, o ludziach ubogich, o grupie ludzi, którzy potrzebują pomocy. I to jest prawda, to jest grupa, ale z drugiej strony, jak wiecie Państwo, każdy z tych ludzi ma swoją historię, często bardzo trudną, pogmatwaną, nie, nierzadko niezawinioną przez siebie. I teraz my oczywiście możemy mówić, że tutaj samorząd rozdaje pieniądze, ciągle trwają dyskusje, że może za dużo, może trzeba inaczej, ale proszę Państwa, jak jakby pomyśleć o tych indywidualnych losach człowieka czy rodziny, które, które to rodziny nie mają dachu nad głową, nie mają często naprawdę nawet na normalne przeżycie, to myślę, że nawet jeśli mówimy tu o grubych milionach, to są to pieniądze po prostu konieczne, żeby tym ludziom, którym się z różnych przyczyn nie udało, jednak tego wsparcia instytucje miejskie i właśnie samorząd udzieliły. Przypomnę, proszę Państwa, że tutaj w tym obszarze działa i nasza Korczakówka, i nasz Dom Dziecka, i domy pomocy, i ośrodki wsparcia, i rodziny zastępcze, i ośrodek interwencji kryzysowej. Tutaj mamy też i mieszkania chronione, i żłobek, i wreszcie wsparcie dla bezrobotnych przez Urząd Pracy, czy też nowe formy działalności, choćby środowiskowy dom samopomocy dla seniorów. I to jest, proszę Państwa, z jednej strony podkreślam hasła, nazwa czy obszar, a z drugiej konkretne losy ludzkie, które staramy się przez ten budżet jakkolwiek zabezpieczyć, choćby, podkreślam, były różne także, można powiedzieć, liberalne tendencje, czy też pomysły na świat, że niech sobie każdy radzi, a słabszy niech odpada, to ja daleki jestem od jakiegoś podejścia, jak niektórzy powiedzą, socjalistycznego. Chodzi o to, żeby wspierać społeczność. To nie socjalizm, to po prostu bliżej społecznej nauki Kościoła, a nie socjalizmu. I warto o tym pamiętać, że społeczeństwo musi być wspierane, zwłaszcza ci ludzie, którzy sami sobie bez własnej winy nie radzą. Obszar kultury fizycznej choćby. Przypomnę, że mamy konkretne wsparcie, wspominałem już o tym, często, często jedynie przez samorząd udzielane. To smutne zjawisko, ale podkreślam to jeszcze raz, i o sponsorów, i o różne zewnętrzne wsparcia dzisiaj jest po prostu trudno. Przypomnę, mamy też gospodarkę komunalną, tutaj wielkie nowe zadania, które samorządy no, dostały. Mówię tutaj o gospodarce odpadowej, ale też i oczyszczanie miasta, i zieleń i tak dalej. Dużo wydajemy na to z inwestycjami włącznie, ale zadania są istotne, potrzebne i nie sposób od nich, od nich odejść. Wiele jeszcze innych spraw, już nie będę, drodzy Państwo, wszystkiego wymieniał. Chcę jeszcze na koniec podkreślić, że mimo tego, że inwestycji jakby w każdym budżecie jest za mało, warto zwrócić uwagę, że jednak tak jak potrafimy, te inwestycje organizujemy. Często przygotowane są projekty i kolejno próbujemy je realizować. Staramy się też, drodzy Państwo, w tym projekcie pokazać, że w różnych obszarach działalności samorządowej te inwestycje są. Nie skoncentrowaliśmy się tylko przykładowo na oświacie czy na kulturze, tylko w różnych dziedzinach są przykłady, gdzie ta dbałość samorządu po prostu ma miejsce. Oczywiście największą inwestycją, którą będziemy realizować, jest inwestycja pod nazwą Stacja, Gospoda- Stacja Segregacji Odpadów Komunalnych. Duże środki unijne, rozpoczęta budowa, nie bez trudności, bo to wielka, wielka inwestycja. Rok dwa tysiące czternasty będzie tym najbardziej intensywnym czasem realizacji tej inwestycji. Z innych obszarów przypomnę, proszę Państwa, jest w obszarze oświatowym łączonym z pomocą społeczną inwestycja w specjalnym ośrodku szkolno-wychowawczym. Jak już dzisiaj wspomniano, długo czekaliśmy na te inwestycje. W tej chwili jesteśmy na tyle przygotowani, że możemy krok po kroku tę ważną inwestycję realizować. Bardzo ciężka, ale też piękna praca dokonuje się w specjalnym ośrodku szkolno-wychowawczym. Warunki, mimo dbałości gospodarzy, jednak czas najwyższy, żeby zmienić projekty przygotowane. Szukamy ciągle jeszcze zewnętrznego wsparcia, ale pierwsze pieniądze miasto na to przygotowuje. Blisko tego obszaru także, jak już dzisiaj też wspominano, dom, nowy blok socjalny na Braterstwa Broni. Zaczęliśmy budowę, postępuje budowa, sezon sprzyja temu, budowlany przedłużony mocno w tym roku. Nowy rok przyniesie, proszę Państwa, zakończenie tej budowy i, jak wierzę, szczęście trzydziestu kilku rodzin, które doświadczą może pierwszy raz w życiu normalnego dachu nad głową.
Dalej, proszę Państwa, w kulturze fizycznej szeroko rozumianej będziemy, jak dzisiaj znowu już dzisiaj przypomniano, będziemy budować kolejny, czy realizować kolejny etap obiektów sportowych przy Z S Z numer jeden. Mamy tam pierwsze boisko już skończone, wyremontowana dolna sala gimnastyczna. Teraz czas na boisko na tej głównej części asfaltowej. Też się dało grać, sam to pamiętam ze swoich czasów nauczycielskich, no ale niektórzy znaki na kolanach noszą do dzisiaj, więc nie dlatego, żeby wracać do piłki nożnej, ale warto na pewno, to duża szkoła, długo się wyczekała i myślę zawsze, że to boisko będzie też no, miało, miało gdzieś u podstaw pana Lesława Chojnowskiego, który zawsze też o obiekty przy tym, przy tej szkole zabiegał. Dalej, proszę Państwa, kultura i ochrona, ochrona dziedzictwa narodowego. <clears throat> Mała sala w Oceku, też dzisiaj wspomniana, długa historia przygotowania do tej budowy, potężne problemy z projektantami niesolidnymi, no czasem bym powiedział, przepraszam za słowo, ale, ale z gówniarskimi zachowaniami projektantów, którzy jak czegoś nie umieją, to uciekają, chowają się. No dzisiaj żeśmy to wszystko wyprostowali i możemy przygotowywać się do, do budowy. Wreszcie też nasz wkład, dzisiaj już omawiany, wkład miejski do dużego projektu budowy Muzeum Żołnierzy Wyklętych. W obszarze sportu jeszcze przypomnę, proszę Państwa, że drugą ważną i dużą inwestycją będzie kontynuła-, kontynuacja, kontynuacja poważnego remontu hotelu przy dawnym naszym Mosirze, który, który to, która to inwestycja sprawi, że przy Witosa jakby kolejny etap budowania pełnego kompleksu sportowego będziemy mogli uznać ten kolejny etap za zakończony, zanim zaczniemy nowe rzeczy tam. I wreszcie, proszę Państwa, to, na co też ludzie bardzo czekają, to znaczy ulice. Dużo by ich wymieniać, przypomnę niektóre na poszczególnych osiedlach. Duża inwestycja to trzeci etap, tak to nazywamy, budowy ulicy Korczaka. Przypomnę, proszę Państwa, od Sienkiewicza zaczęliśmy pierwszy etap tutaj przy drugim gimnazjum i Domu Dziecka do Poznańskiej, potem następny etap wzdłuż, można powiedzieć, z jednej strony koło W S A P-u i Komendy Policji, z drugiej i Parku na Bursztynowym do ulicy Goworowskiej. Teraz rozpoczęta budowa w cyklu dwuletnim, następny etap od Goworowskiej do Gorbatowa. Projekt mamy przygotowany dalej do jedenastego listopada. Następnie, proszę Państwa, inne już przygotowane projektowo ulice, choćby na osiedlu Wojciechowice, Koszarowa czy Piątego Pułku Ułanów Zasławskich, na Starym Mieście kontynuacja Bernardyńskiej i Wójta Romy oraz zaprojektowana ulica Mała, na y, osiedlu za rzeką, że tak powiem, na osiedlu Łazek ulica Otok, Na innym osiedlu, choć centrum Sikorskiego, Madalińskiego, Pileckiego, Sikorskiego już zaczęta, niestety nieskończona w tym roku przez firmę niesolidną, niewywiązującą się ze swoich, ze swoich zobowiązań podpisa- z podpisanej umowy. Chcemy dokończyć, bo na dużych osiedlach niestety ulice budowane dawno temu po prostu się rozsypują. Skończyliśmy Kleeberga, kawałeczek jest Sikorskiego, te inne też chcemy przygotować. Jest jeszcze i ulica Wiejska na osiedlu, na osiedlu Stacja, jest kilkanaście innych, które krok po kroku chcemy realizować, często już podkreślam z przygotowaniem projektowym i jest mnóstwo innych, gdzie jest tylko symboliczny zapis, nieraz Państwo o to pytacie, ale chcemy nie tracić zadań, jeśli tylko by były możliwości, choćby środków zewnętrznych, to chcielibyśmy, żeby te zadania, które przed laty czasem zapisaliśmy, podjęliśmy, żeby one nie uciekały z naszych zapisów budżetowych, tylko choćby pod symboliczną stawką czy kwotą, ale żeby były i żeby przypominały nam wszystkim, że one też są do realizacji. I raz jeszcze na koniec podkreślę, proszę Państwa, są sprawy, które na ten rok szczególnie przypadają i są te, jest ta troska codzienna. Funkcjonowanie in, instytucji i różnych podmiotów miejskich. Zachęcam raz jeszcze, proszę Państwa, żebyśmy oczywiście dyskutowali, a nawet się kłócili, jeśli mamy motywacje jasne i czyste, ale żebyśmy też mimo tych sporów i różnic zdań nie zapomnieli, że bierzemy odpowiedzialność za funkcjonowanie wielu, wielu ludzi, którzy, którzy dzięki wsparciu samorządu i działalności bardzo istotnych miejskich instytucji, którzy nowy rok będą mogli w miarę normalnie przeżyć. Bez fajerwerków wielkich, może bez nagłego zwy-, nagłej zwyżki poziomu życia, ale jednak w miarę normalnie i spokojnie. I prócz tego, co jest jakimś wydarzeniem roku, prócz jakiegoś koncertu czy otwartej nowej budowy, a tym bardziej zakończonej, warto w moim przekonaniu, mocno to podkreślam, mieć tę satysfakcję, że wprawdzie na jakiś czas, ale ludzie nas wybrali do tego, żebyśmy odpowiadali za normalne funkcjonowanie tego miasta i instytucji, które naszej trosce zostały powierzone.